No siemano, wszyscy musimy chyba przyznać jedną rację. Patch 2.5 jest dosyć okrojony w content. Może i quest był naprawdę fajny, może i dostaliśmy jakąś szczątkową ilość explora i eventów, ale tego contentu jest na tyle mało, że to po prostu niesamowicie nudzi. Całe szczęście jest on skrócony, więc nasze męki skończą się szybciej. Jednak jest jeszcze jedna kwestia, która nie została przeze mnie poruszona. Banery w drugiej jego połowie. Są one niestety skrócone, więc mamy trochę mniej czasu i zasobów na zdobycie piątek, ale czy w ogóle jest sens zużywania naszych zapasów, aby te postacie zdobyć? W dzisiejszym odcinku postaram się wam określić, czy w waszym przypadku jest sens pulowania po kogokolwiek z obu banerów. Weźmiemy też pod lupę bronię obu postaci i postacie czterogwiazdkowe występujące na tych banerach, więc zapnijcie pasy, bo ruszamy. Jeśli jesteś zainteresowany contentem z Wuthering Waves, serdecznie zapraszam cię na mojego streama. Robię tam różny content, często też z różnych gier gacha, więc na pewno znajdziesz coś dla siebie. Link w opisie, a ja kontynuuję. Żeby zacząć ocenę banerów, najpierw musimy poznać, co tam właściwie się znajduje. Na pierwszym z banerów mamy Branta, czyli Fusion DPS-a do teamu Changli i Lupy. Na drugim mamy Cantarelle, czyli Havoc DPS-a, który jest fragmentem drużyny Frollowej i Rocci. Ze zwiększoną szansą przychodzą do nas czterogwiazdkowe Danjin, Mortefi i Yang Yang. Banery same w sobie wyglądają naprawdę świetnie. Obie postacie, jak i opcje czterogwiazdkowe występujące wraz z nimi są niesamowicie mocne i na pewno dodadzą wiele jakości do praktycznie wszystkich kont. Jednak odpowiedzmy sobie teraz na pytanie z tytułu odcinka, gdyż pomimo ich uniwersalności nie wszystko jest takie czarno-białe. Mówienie zaczniemy sobie od Branta, pirata z Full Strup. Jest on Fusion Swordem, który leczy, daje tarczę, buffuje Fusion, skilla i do tego ma naprawdę ogromne obrażenia. Na pierwszy rzut oka wydaje się on postacią idealną. Jednak no nie jest tak do końca. Sposób jego gry jednak przyprawia mdłości, bo większość rotacji jest w powietrzu, a Brant lata i lata, a drudzy nie mogą nacieszyć oka z tego, jak fun to play nasz pirat jest. Jego gameplay jest dosyć prostolinijny, ale na pewno nie jest łatwo zacząć nim grać. Za pierwszym razem będzie wydawał się clunky. Praktycznie cała jego rotacja będzie przeprowadzona w powietrzu. Sprawi to, że osoby, które nie miały dotychczas do czynienia z tego typu kombatem, będą potrzebowały chwili, żeby dostosować swoją pamięć mięśniową do nowej sytuacji. Jednak to się łapie naprawdę szybko. No dobra, gameplay jest dosyć specyficzny i nie każdemu podejdzie, ale no zakładając, że gameplay to nie problem, to do czego Brant się przydaje? Brant jest na tyle uniwersalną postacią, że naprawdę nie potrzebujemy ani Lupy, ani Changli, żeby wyciągnąć z niego pełnię potencjału. Można zagrać go jako sub DPS-a, main DPS-a, quick swapa i w każdej z tych kombinacji będzie dawał wielką jakość. Quick swapowy wariant jest dosyć niszowy i wymaga naprawdę wiele skilla, żeby go opanować, ale jest to jak najbardziej możliwe. Ja jednak polecam wam wariant main DPS-owy i sub DPS-owy. Sub DPS-owy wariant mogę podpiąć pod granie nim Changli i Lupą. W drużynie tej Lupa będzie buffowała Branta, a sam Brant będzie buffował Changli. W teamie tym Brant zadaje najwięcej możliwych obrażeń, gdyż jest buffowany z każdej ze stron, a do tego nie wymaga się od niego przeprowadzania żadnych dwóch kotwic, co zwiększy jego damage na rotację. Jest on względnie krótko on-field, więc jeśli nie wyprowadzamy dwóch kotwic, to jego czas on-field się naprawdę skraca jeszcze bardziej. Pod main DPS za to gramy go z Sanhuą, gdzie buffuje ona jego najważniejszy jego atrybut, czyli Basic Attack. Potrafi on bez problemu walić bomby z forte po 250, nawet 300 koła, a jak nauczymy się podwójnie uderzać z kotwicy, staje się on naprawdę mega mocny. Sub DPS-owy wariant możemy zagrać też z Carlottą. Buffuje on na outro skilla, Co świetnie będzie zwiększało obrażenia Lotcie, a do tego sam z siebie robi naprawdę spory DPS, co nadrobi braki u Carlotty. Jedynym takim sporym mankamentem Branta, prócz możliwie uporczliwego gameplayu, jest jego broń i build. Niestety Brant jako jedyna postać w grze skaluje się bardzo ze statystyką Energy Regena. Potrzebuje on jej bardzo dużo, a do tego jego broń, ze względu na to, że nie ma zamiennika z takim bonusem, jest 40% lepsza od jakiejkolwiek innej opcji. Oczywiście grać nim bez jego broni można, opcji jest sporo, bo praktycznie każda pięciogwiazdkowa broń będzie w okolicach 4-stara Overture na piątym refinemencie. Także no jak widzimy, jeśli nie mamy jego broni, no to wiele inwestycji nie trzeba. Będzie to jednak spory DPS loss, co na pewno odczujecie, robiąc content w WoWie. No i do tego jego ekosy wymagają naprawdę wiele inwestycji. Jednak jeśli nie jest to dla was aż taką przeszkodą, Brant może naprawdę mocno wspomóc wasze konta. No dobra, o piracie było już dużo. Teraz przejdźmy do kolejnego baneru, czyli Cantarelli. Co do Cantarelli muszę tutaj przyznać się, bo się myliłem. Jest ona przepotężną postacią, zadającą ogromne obrażenia i wrzucając ją do tieru A, bardzo się myliłem. Jest ona na tyle samowystarczalna, na tyle prosta do gry i na tyle mocna, że nawet nie mając Phrolowej można zrobić z niej pożytek. Do tego jest ona idealnym enablerem Phrolowej. Phrolowej Liberation działa na takiej zasadzie, gdy jak kastujemy Eco Skill, Hekate wyprowadzi potężny atak zadający większe obrażenia niż podstawowe ataki. A Cantarella, no jak już możecie się domyślać, zadaje sporo obrażeń właśnie tego typu, co pomoże wyprowadzać bardzo dużo wzmocnionych ataków przez Hekatę. Czyni to tę postać naprawdę bardzo mocną w aspekcie Phrolowej, wręcz niezastąpioną na ten moment. Cantarella poza idealnym dopasowaniem do Phrolowej ma jeszcze inne zastosowania. Można zagrać nią w teamie jako main DPS. Tutaj z pomocą przychodzi znów Sanhua. Tak jak w przypadku Branta, Cantarella skaluje się w większości z basiciem. Dając do tego naprawdę ogromne obrażenia, które generuje ze swojego Forte i Liberation, sprawi to, że bez problemu będziemy mogli clearować nią content. Do tego postać ta na swoim Liberation zadaje obrażenia skoordynowane, a na outro skillu buffuje obrażenia Resonance skilla. Jest ona idealnym, jak nie najlepszym aktualnie sub DPS-em dla już dosyć starej postaci Jinhsi. Jinhsi może wypadła już troszkę z mety, ale nie zmienia to faktu, że clearować content dalej się nią da, a Cantarella będzie idealną postacią, żeby wykrzesić z niej pełnię potencjału. Jeśli chodzi o minusy, to jak zwykle będzie to broń. Jednak w tym przypadku jest, no można powiedzieć, że wręcz o niebo lepiej, gdyż różnica między Bisem a standardem to około 25%, czyli jak najbardziej fair. Różnica między Bisem a drugą najlepszą bronią za to, czyli praktycznie na równi z Bisem Jeji Stringmasterem, jest to około 12%, więc to już jest różnica słabo odczuwalna. Dla Cantarelli Bisa nie będziecie potrzebowali, jeśli macie którąś z tych broni. Czyni to ją naprawdę bardzo dobrą postacią, która w przyszłości może jeszcze tylko zyskać, gdyż nie ma wielu dobrych bufferów właśnie skilla, a do tego zadawanie obrażeń skoordynowanych jest też dosyć unikalną umiejętnością. Dobrze, no to w takim razie wiecie już, jak działa mniej więcej Cantarella, mamy ją za sobą. Przejdźmy więc do omówienia pokrótce postaci czterogwiazdkowych występujących na banerach. Jako pierwszego z nich omówię Mortefiego, gdyż on ma według mnie największy pull value z tej trójki. Mortefi zaraz obok Sanhui Jest jedną z najlepszych czwórek w grze. Zwiększa on na outro obrażenia do heavy, a do tego na S6 zwiększa nam atak całego teamu. Tego wszystkiego zadaje względnie sporo obrażenia i zadaje obrażenia skoordynowane. Jest on świetną postacią, idealnie pasującą do praktycznie każdej postaci skalującej się z heavy atakiem. Jednak jego największa zaleta dopiero przed nami. Chodzi mi oczywiście o Augustę. Nasza nowa pięciogwiazdkowa postać z patcha 2.6 będzie skalowała się głównie właśnie z tym atrybutem heavy atakiem. Wstępne wyliczenia pokazują, że najlepszą opcją free to play, wcale nie tak dużo gorszą niż jej dedykowany support, będzie właśnie Mortefi. Także nasz Fusion Smoczek nie dość, że w tym momencie ma wiele postaci, z którymi świetnie sobie poradzi, będzie jeszcze idealnie wpasowywał się w nowe drużyny. Także jeśli chcielibyście go zdobyć albo zdobyć jego wyższe sekwencje, jak najbardziej polecam wam go zdobyć, tym bardziej jak już planujecie lecieć po Augustę. Danjin omówię jako drugą, gdyż istnieje wiele mitów i legend na jej temat. Jeśli chodzi o możliwość gry solo, to tak, jest to najcięższa w tym momencie postać w grze. Nauka gry nią polega na nauczeniu się patternów ataku wszystkich bossów w grze. Jej combo polega na idealnym wpasowaniu swojego ataku pomiędzy ataki bossów albo parowaniu ataków bossów, żeby osiągnąć jak najwyższy DPS. Pozornie sama przeżywalność nie jest aż tak ważna. Ucząc się gry nią, na pewno sporo nauczycie się na temat parowania i dodżowania w grze, jednak to tak naprawdę grając nią nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest właśnie ten DPS. Szczerze polecam spróbować ją zagrać, jak ktoś ją ma, żeby trochę nauczyć się, jeśli macie na przykład skill issue, ale żeby specjalnie pullować po jej sekwencję, no to tego bym raczej nie robił. Yang Yang jest ostatnia na naszej liście i od razu muszę powiedzieć, do wydania Carlotty była to jedna z najgorszych postaci w grze. Carlotta odblokowała trochę jej potencjału. Dzięki Yang Yang Carlotta bardzo fajnie ładuje swoje Liberation, a do tego na S6 buffuje jej atak. Do tego jak zagramy na niej Moonlita, będzie naprawdę fajnie buffowała main DPS-a. Jednak czy jest sens brać jej sekwencję? No raczej nie, odpuśćcie sobie, no chyba że naprawdę chcecie jakąś z postaci na banerze, to wtedy na pewno Yang Yang wam się przyda, jeśli oczywiście macie Carlottę. W innych przypadkach raczej jej nie polecam, gdyż nie buffuje aż tak dużo obrażeń, a raczej mało postaci w grze aż tak bardzo potrzebuje ładowania Liberation. Pokrótce mówiąc o banerach broni, to broń Branta bym powiedział, że bym na niego polecił bardzo, ale jest ona useless na kogokolwiek innego. Dosłownie nie nadaje się na nikogo oprócz niego, więc brońkę bym zdobył, ale koniecznym warunkiem jest posiadanie Branta, no i chęć gry nim. Gdyż mówię, 40% różnicy między jego bronią a drugą opcją jakąkolwiek to jest ogromna przepaść. Jeśli ktoś chce pełnię potencjału z Branta wykrzesać, musicie mieć jego broń. Bez jego broni oczywiście da się, no ale tutaj przychodzi aspekt skill issue, więc jeśli nie macie skill issue, no to w sumie tej broni nie potrzebujecie. Za to jeśli chodzi o broń Cantarelli, to wziąłbym ją, ale tylko jeśli byłbym jakimś mega fanem. Nie jest ona na niej aż tak potrzebna i naprawdę bez problemu poradzicie sobie z opcjami free to play. Zbierając to wszystko w jedną całość, banery są naprawdę ciekawe. Pomimo tego, że nie mamy takich oczywistych potworów main DPS-owych, Brant i Cantarella są świetnymi, bardzo uniwersalnymi postaciami ze sporym potencjałem. W teorii są nastawione pod pełny team monoatrybutowy, ale w praktyce można ich zagrać na wiele sposobów, z czego każdy po prostu zadziała. Także jeśli jeszcze ktoś z Was się zastanawia, jak najbardziej polecam populnąć po kogokolwiek z nich. Tym bardziej jeśli macie Lupę, Changli, Frową Jak najbardziej polecam jedną z nich. A czy wybierzecie już kogoś z tej dwójki? Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, czy będziecie pullować, czy skipujecie i powiedzcie mi, jakie są powody waszych decyzji. Ja jeszcze raz serdecznie zapraszam was na moje transmisję live i link będzie w opisie. Ja się z wami żegnam, no i siemano!